No niestety moją córkę naciągnięto e, na koszty. No, głupia gra w Robloxa. Dzieciaki grają, wiadomo.
Roblox, nie? Ja wam opowiem teraz historię. Wyobraźcie sobie, że moje dziecko praktycznie, yy, no można powiedzieć, że prawie padło ofiarą P D F-a. Ze względu na to, że mój Kubuś sobie grał w różne gry na Xboxie i miał kolegów, którzy siedzieli sobie na Discordach, yy, wyraziłem zgodę na Discorda, to był mój błąd. Po czasie człowiek uczy się na błędach, nasz, na szczęście tym razem obyło się bez tragedii. Wyraziłem zgodę na, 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 na WhatsAppa, wyraziłem zgodę na Discorda. Tym, że po jakimś czasie zorientowałem się, że mój syn strasznie panicznie bał się tego, żebym zbliżał się do jego telefonu. I to mi zapaliło lampkę, bo wiecie, yy, ja wchodziłem do kuchni, jego telefon leżał na blacie i chciałem go po prostu przesunąć, nie? Bo chciałem sobie coś, coś zrobić w kuchni i złapałem za jego telefon, a on od razu startował jak torpeda i zabierał ten telefon. Przepraszam, tato, że go tu położyłem. I coś mi zaczęło k***a śmierdzić. Młody poszedł spać, a ja sobie wziąłem telefon i sobie przejrzałem wiadomości. I wyobraźcie sobie, że były tam wiadomości z jakiegoś k***a konta na Discordzie, właśnie na zasadzie, a to będziemy parą do dziesięcioletniego dziecka. On miał wtedy dziesięć lat. Będziemy parą, ja będę, ja będę, przepraszam, twoją dziewczyną, czy, czy co lubisz robić, a może byśmy porozmawiali na kamerce, tylko że ja nie mam kamerki.
E,
Ja od razu, słuchajcie, bo oni pisali też na WhatsAppie, od razu zadzwoniłem na policję, zgłosiłem numer telefonu na policję. Kubuś yy, strasznie przeżywał to, bo to była jego pierwsza dziewczyna, ale no, jako osoba dorosła, no bierzecie, czytacie takie wiadomości i wiecie, że tam no nie gra wszystko, nie? Ja zacząłem pisać z tą osobą. Ja zacząłem pisać z tą osobą, no i, no i cel był jeden, nie? Zdobyć adres, zdobyć zdjęcia. Przerażająca sytuacja. Od tamtej pory mój syn do tej pory jest bardzo zły na mnie, ale mam całkowitą, całkowitą kontrolę nad jego telefonem, nad jego komputerem, nad jego Xboxem. Całkowity wgląd do wszystkiego. Co by nie robił, ja do wszystkiego mam wgląd. Także moje przesłanie, pilnujcie dzieciaków w sieci. Pilnujcie, naprawdę pilnujcie, bo dochodzi do tragedii. Non-stop są tragedie i cierpią na tym dzieciaki. Ja już się prawie sam na własnej skórze o tym przekonałem. Nie, gry i internet to nie są niewinne zabawy. To jest niebezpieczne miejsce i to od was, od rodziców zależy, czy wasze dziecko będzie bezpieczne w sieci.